Dzień dobry. Dziś zapowiadana już w zeszłym tygodniu druga część spaceru po ulicy Zdunowskiej. Rozpoczniemy ją od skrzyżowania ulic Łąkowej, Zdunowskiej i Kołłątaja. Serdecznie zapraszam.
Drugą część naszej wędrówki po ulicy Zdunowskiej rozpoczniemy w miejscu, gdzie zakończyliśmy poprzedni spacer, czyli u zbiegu ulic Łąkowej, Kołłątaja i Zdunowskiej. Rozpoczniemy ją przed willą niegdyś należącą do dowódców krotoszyńskiego garnizonu, a obecnie przed siedzibą przedszkola Biedronka i kierujemy się na południe, wkraczając do dzielnicy willowej. Ponieważ ten fragment ulicy Zdunowskiej był dzielnicą willową, znajdował się na przedmieściach, więc podobnie jak to było przy ulicy Mickiewicza, naprzeciwko Krotosza, który też był na przedmieściach, tak i tutaj najbogatsi krotoszynianie budowali swoje domy, swoje wille. Więc mamy tu dzielnicę willową. Ale zanim zajmiemy się willami, kilka słów o tych dwóch budynkach widocznych na tej pocztówce, jeszcze z dziewiętnastego wieku. Ten pierwszy po lewej budynek jest niezwykle ciekawy. Po pierwsze, powstał w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku, a po drugie na wysokości poddasza na elewacji frontowej ma bardzo ciekawy masoński ornament. Poza tym dwa okna poniżej tego ornamentu odbiegają od innych okien tego budynku i przypominają troszkę tablice mojżeszowe, mają formę takiego biforium romańskiego, więc tu jest też pewna symbolika ukryta. Bardzo ciekawy budynek. Nie wiemy, czy być może należał do jakiegoś bardzo wpływowego członka loży masońskiej, a być może zanim loża masońska kupiła budynek przy dzisiejszej ulicy Piastowskiej, gdzie jest przedszkole Misiuszatek, o czym już wspominałem, być może tu była siedziba loży wcześniej. Tego nie wiemy. Bardzo ciekawy budynek. Radzę na takie detale zwracać uwagę, to są rewelacyjne rzeczy. Drugi obiekt, ten drugi budynek od lewej strony, to jest budynek, który dziś wygląda już nieco inaczej. Tutaj na tej pocztówce też widoczne te oba obiekty. Wygląda inaczej, ponieważ został nieco zmodyfikowany, a w zasadzie elewacja została zmieniona w okresie okupacji. Pomiędzy oknami parteru a pierwszego piętra dziś znajduje się tam takie koło zębate. No i w okresie okupacji w tym kole była swastyka, ponieważ swastyka w kole zębatym była symbolem D A F, Deutsches Arbeitsfront, czyli niemiecki Front Pracy. Ten budynek należał do niemieckiego Frontu Pracy. To była taka organizacja korporacyjna zrzeszająca robotników, rzemieślników, pracowników umysłowych. Nadzorowała tą organizację partia nazistowska N S D A P. Także bardzo też ciekawy budynek. Co ciekawe, w tym kole zębatym, z którego wnętrza skuto po prostu swastykę po wojnie, no, na tyle niedbale ją skuto, że gdy popada, gdy się robi wilgotno, to czasami ta swastyka nam się w tym kole z powrotem pojawia. Radzę zwrócić uwagę na to dosyć ciekawe zjawisko.
Kolejny obiekt, wyglądający dzisiaj zupełnie inaczej, bo nie ma już tego, tej przybudówki z przodu z, to, z tym balkonem do góry, tego już niestety nie ma. Jest to willa Schlesingera. Jakob Schlesinger był żydowskim kupcem, którego posiadaniu była także fabryka maszyn do szycia, także maszyn szewskich, nazywanych od jego nazwiska maszynami Schlesingera. Co ciekawe, podobna pocztówka, nieco wcześniejsza, jest opisywana jako willa Auerbacha, czyli właściciela jednej z krotoszyńskich cegielni. Najprawdopodobniej Auerbach sprzedał tą willę, tutaj widoczną na fotografii, Jakobowi Schlesingerowi, a sam przeniósł się do willi przy ulicy Mickiewicza, o której wspominałem w spacerze właśnie po ulicy Mickiewicza, więc odsyłam, jeśli ktoś jest tego faktu ciekaw. Ruszając dalej na południe, mamy kolejną willę Bacha. Wartownik przy tej willi sugeruje, że jest to obiekt wojskowy, no ale więc musiał tu mieszkać albo jakiś wysoki oficer o nazwisku Bach, a być może ta willa została nazwana na cześć kompozytora, a należała do garnizonu krotoszyńskiego, do dowództwa krotoszyńskiego garnizonu, więc to jest niewiadoma, ale myślę sprawa do jeszcze rozwiązania. Willa wyremontowana niedawno, więc bez tej zieleni niestety z przodu, ale wygląda całkiem ładnie dziś. Przejdźmy na chwilę na drugą stronę i tam mamy dwie wille należące do tego samego człowieka, do Kepela. Był to najbogatszy człowiek w Krotoszynie prawdopodobnie, ponieważ był właścicielem po pierwsze drugiego w Krotoszynie tartaku, który był zlokalizowany przy ulicy Raszkowskiej. Mówię drugiego, ponieważ pierwszy krotoszyński tartak otworzył Werner przy ulicy Fabrycznej. O nim wspominałem, gdy omawiałem ulicę Kobylińską i Fabryczną, też odsyłam w razie czego. Z czasem Kepel tak się wzbogacił, że miał także w Krotoszynie przy ulicy Zdunowskiej, choć nie wiemy gdzie, fabrykę maszyn. Dodatkowo jeszcze dorobił się cegielni, a poza tym miał własną ulicę, bo dzisiejsza ulica Staszica to była wówczas ulica Kepelstrasse, czyli ulica Kepela. Jest to bardzo ciekawe. W tej pierwszej kamienicy widocznej tutaj po prawej stronie do dziś swoją siedzibę ma niepubliczna szkoła podstawowa, natomiast druga kamienica, willa widoczna na tej pocztówce jest dzisiaj siedzibą przedszkola Słoneczko, przedszkola prowadzonego przez Zgromadzenie Sióstr Świętej Elżbiety. Poza tym siostry w tym budynku mieszkają, więc ta willa pełni dziś też poniekąd funkcje klasztorne. Też bardzo ładny obiekt, tutaj też bardzo dużo zieleni. Z powrotem przeskoczymy na drugą stronę ulicy Zdunowskiej i mamy willę Giersza. Ta willa jest nieco cofnięta, nieco zbudowana z tyłu, z ogrodem na przodzie, więc jest mniej widoczna z ulicy. Przepiękna, bardzo ciekawa willa należąca do majora krotoszyńskiego garnizonu, majora Giersza. No i tutaj się wiąże z tym majorem ciekawa historia i z tym budynkiem, ponieważ w tysiąc dziewięćset piątym roku Major Giersch próbował sprzedać ten budynek, no i sprzedaż wywołała oburzenie pruskich władz prowincji całej poznańskiej, ponieważ pośrednictwo tej sprzedaży zlecił polskiej firmie, firmie Drwęski i Langner z Poznania. No i istniało wówczas realne prawdopodobieństwo, że budynek trafi w polskie ręce, więc władze pruskie uznały, że postępowanie majora Giersza jest niepatriotyczne, no i zleciły landratowi, czyli staroście, aby wpłynął na zmianę decyzji majora. Bardzo ciekawy budynek z ciekawą historią, nieco w głębi. I tutaj mamy już dzisiejszy gmach Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer trzy, ale zanim o gmachu, to parę słów o tym, co widać z tyłu. A z tyłu widać zieleń, ponieważ, jak już mówiłem, były to przedmieścia. Ulica wtedy też była o wiele węższa, jak widać też nie była brukowana, więc tej zieleni przed willami było bardzo dużo, dlatego tutaj było zielono. Jeśli chodzi natomiast o sam budynek dzisiejszego Zespołu Szkół Ponadpodstawowych numer trzy, no to pierwotnie był to gmach preparandy, czyli zakładu, który przygotowywał uczniów do nauki w seminarium nauczycielskim. Budowę tego gmachu rozpoczęto w tysiąc dziewięćset czwartym roku i w tym samym roku tę budowę ukończono. W tym samym czasie zaczęto też planować budowę seminarium nauczycielskiego, czyli tego gmachu efektownego dzisiejszej szkoły podstawowej numer pięć po drugiej stronie ulicy. No siłą rzeczy preparanda musiała być związana z seminarium nauczycielskim, a z początkiem kwietnia tysiąc dziewięćset ósmego roku w Krotoszynie uruchomiono seminarium nauczycielskie przy ulicy Mickiewicza, a w zasadzie przy skrzyżowaniu ulicy Mickiewicza z ulicą Kobylińską, o czym w stosownym spacerze wspominałem, więc tam było to pierwsze seminarium nauczycielskie. Celem w ogóle tworzenia w niektórych miastach zaboru pruskiego seminariów nauczycielskich była germanizacja po prostu. Niemcy chcieli tutaj nauczycieli, którzy byliby narzędziami germanizacji i dlatego te seminaria w niektórych miejscowościach powstawały, aczkolwiek dla miasta powstanie tego typu szkoły było sporym prestiżem. Jak już mówiłem, preparandę otwarto już w tysiąc dziewięćset czwartym roku i pełniła ona funkcję zakładu o dwu-, trzyletnim trybie kształcenia, mającego, mającym przygotować kandydata do nauki z kolei w seminarium nauczycielskim. W okresie drugiej wojny światowej preparandę zamknięto, naukę zawieszono. Natomiast po drugiej wojnie światowej preparanda nadal była związana z seminarium nauczycielskim, ale wówczas seminarium przekształcono w liceum pedagogiczne, a preparanda zmieniła swoją nazwę na szkołę ćwiczeń, czyli szkołę podstawową, w której przyszli nauczyciele mogli szlifować swoją wiedzę teoretyczną i swoje umiejętności praktyczne.
Kiedy Liceum Pedagogiczne w Krotoszynie likwidowano, to w latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt siedem siedemdziesiąt budynek szkoły ćwiczeń przekazano zasadniczej szkole zawodowej, która wcześniej mieściła się między innymi w Pałacu Krotoszyńskim. Zresztą e, początki szkolnictwa zawodowego w Krotoszynie to czasy pruskie, w różnych miejscach te szkoły były e, zakładane. Niemniej e, ta szkoła ćwiczeń, a potem zespół, zasadnicza szkoła zawodowa to tak naprawdę bezpośredni poprzednicy dzisiejszego zespołu szkół ponadpodstawowych numer trzy. Tutaj mamy też dość nietypowe ujęcie skrzyżowania ulicy Zdunowskiej z Keppelstrasse, czyli dzisiejszą ulicą Staszica, o czym wspomniałem. Tam z tyłu przy Keppelstrasse za preparandą widzimy wysoki budynek, który pierwotnie był siedzibą bursy preparandy, a następnie bursy, czyli alumnatu seminarium nauczycielskiego. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku do Polski przybyli misjonarze oblaci Maryi Niepokalanej, którzy dotychczas posługiwali na emigracji, między innymi w Niemczech i Kanadzie. No i po odzyskaniu niepodległości postanowili oni wrócić do kraju, aby założyć tutaj prowincję. Początkowo zatrzymali się w Piekarach Śląskich, tam prowadzili działalność duszpasterską, ale także patriotyczno-religijną, między innymi przyczyniając się do powstania śląskiego. W każdym razie w Piekarach i tak oblaci byli krótko, ponieważ wkrótce potem wynajęli w Krotoszynie właśnie ten dom, ten obiekt, który został przekazany pod bezpośrednią jurysdykcję administracji generalnej zakonu, no i w którym to budynku otwarto juniorat, czyli niższe seminarium duchowne. To stworzenie w Krotoszynie placówki oblatów było jednak rozwiązaniem tylko prowizorycznym. Ten budynek był za mały, więc oblaci i tak wkrótce opuścili Krotoszyn. No a obiekt wykorzystywano później jako siedzibę szkoły gospodarczej i tak było aż do czasu okupacji niemieckiej. W okresie okupacji Niemcy w tym domu zorganizowali dom publiczny, no a po wojnie znalazły się tutaj oczywiście no, mieszkania. Jest to po prostu do dzisiaj budynek mieszkalny. Wróćmy jednak na ulicę Zdunowską. No i mamy tutaj przepiękną pocztówkę ukazującą seminarium nauczycielskie. Jak już wspomniałem, seminarium planowano budować od tysiąc dziewięćset czwartego roku, ale o ile preparandę wybudowano bardzo szybko, no to seminarium musiało poczekać i czekało aż do roku tysiąc dziewięćset jedenastego, kiedy rozpoczęto budowę tego gmachu, a zakończono ją czternastego października tysiąc dziewięćset trzynastego roku. I wówczas otwarto Królewskie Seminarium Nauczycielskie, przeniesiono je z ulicy Mickiewicza. No i nie za długo ono funkcjonowało, bo już w tysiąc dziewięćset czternastym roku wybuchła pierwsza wojna światowa, więc naukę w seminarium zawieszono, a w samym budynku zorganizowano lazaret wojskowy, czyli szpital, w którym leczono rannych żołnierzy zwożonych tutaj między innymi z frontu zachodniego. Tą taką szpitalną funkcję ten gmach pełnił jeszcze podczas Powstania Wielkopolskiego, gdzie leczono tutaj rannych polskich żołnierzy którzy gdzieś tam w walkach pod Zdunami, pod Borownicą i Chachalnią no, odnosili obrażenia, ale także później w okresie wojny polsko-bolszewickiej tutaj pociągami sanitarnymi przywożono rannych żołnierzy z frontu wschodniego, z frontu właśnie wojny z bolszewikami. Szpital w tym obiekcie funkcjonował aż do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku, a pierwszego września właśnie dwudziestego pierwszego roku otwarto w budynku Państwowe Seminarium Nauczycielskie Męskie. No i w okresie międzywojennym były w tej szkole bardzo silne tradycje harcerskie, sportowe, patriotyczne. Samorząd seminarium redagował we współpracy oczywiście z nauczycielami czasopismo Syzyf, jedno z lepszych źródeł dla nas historycznych, dla poznania historii, takiej zwykłej historii codziennej Krotoszyna międzywojennego. pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na tej charakterystycznej wieżyczce, tak to nazwijmy, seminarium nauczycielskiego, pułkownik Tyczyński, dowódca pięćdziesiątego szóstego Pułku Piechoty oraz kapitan Błyskosz, dowódca pierwszego Batalionu, zorganizowali punkt obserwacyjny. Tutaj mamy fotografię panoramy miasta właśnie z tegoż punktu obserwacyjnego, z tej wieżyczki, aczkolwiek w drugą stronę, no bo w stronę rynku. Tutaj widać tą zieleń przy ulicy Zdunowskiej bardzo ładnie. Natomiast w drugą stronę, gdyby patrzeć, no to naprawdę dobry przegląd przedpola Tyczyński i, i Błyskosz mieli, więc to też było świetne miejsce właśnie na taki punkt. Zresztą przez to, że tutaj był punkt obserwacyjny, no to seminarium nauczycielskie oberwało pierwszego września od artylerii niemieckiej, więc to też dość ciekawa historia. Oczywiście w okresie okupacji niemieckiej naukę w seminarium ponownie zawieszono, no a pod koniec wojny znów w salach szkoły zorganizowano sale szpitalne dla rannych żołnierzy walczących tutaj w okolicy Krotoszyna. I nie tylko, bo zwożono tych rannych też z różnych odcinków frontu, gdy armia niemiecka się cofała przed Armią Czerwoną. pierwszego września tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku wznowiono naukę w szkole. Szkoła wówczas stała się liceum pedagogicznym. Jak już mówiłem, preparanda w tym samym czasie zmieniła swoją funkcję na szkołę ćwiczeń. I tak wyglądało to do połowy lat sześćdziesiątych, kiedy władze oświatowe podjęły decyzję o likwidacji tegoż właśnie liceum. Ten plan zamknięcia szkoły przebiegł w kilku etapach. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku przyjęto ostatnich uczniów, ostatni nabór do pierwszej klasy. Następnie zamknięto szkołę ćwiczeń, o czym już wspomniałem, a trzydziestego pierwszego sierpnia uroczyście zamknięto liceum pedagogiczne i dzień później, pierwszego września, w budynku rozpoczęła działalność Szkoła Podstawowa numer pięć. I tak jest do dzisiaj, z krótką przygodą na czasy gimnazjalne oczywiście. Tu mamy jeszcze też kilka fotografii wnętrz tej szkoły, przepięknych. Ten budynek był przedmiotem dumy dla władz pruskich. Mamy tutaj aulę z organami. Dzisiaj też jest efektowna, aczkolwiek wygląda nieco inaczej. Mamy też korytarz. Władze były dumne i z tego, że w Krotoszynie było seminarium i gimnazjum.
i tak efektowny budynek, więc to wszystko się spinało w całość. Jeszcze jedna fotografia, oczywiście te wszystkie zdjęcia to okres zaborów jeszcze. Po drugiej stronie ulicy mamy Willę Marii z tysiąc dziewięćset jedenastego roku i obok Willi Marii mamy też kaflarnię. To ten budynek, gdzie dziś stoi Market Dino. Po drugiej stronie tutaj widać po, jakieś zabudowania drewniane. To już są budynki gos-, takie techniczne, gospodarcze, tak to nazwijmy, dla pracowników budujących już wówczas gmach seminarium nauczycielskiego. Więc jest to bardzo ciekawa fotografia pokazująca właśnie moment, <clears throat> gdy to seminarium nauczycielskie jest budowane. Tutaj też zdjęcie zrobione od strony Zdun. Widać preparandę. Tutaj jeszcze nie ma seminarium. Jest preparanda i przepiękne kamienice, wille po drugiej stronie ulicy, po lewej stronie. Natomiast na tej pocztówce, trochę późniejszej, z podobnego miejsca wykonanej już seminarium, jak widać, stoi wille po drugiej stronie, troszkę mniej zieleni. To jest charakterystyczne. Bruku oczywiście nie mamy nadal. No a dalej, kierując się w stronę Zdun, trafimy też do, do ogrodu i restauracji Rudolfa Hucke w Hanau, tak to nazwano. Taka osada, powiedzmy to, dzisiaj część ulicy Zdunowskiej, kiedyś osada Hanau. Hucke był też właścicielem cukierni i kawiarni na krotoszyńskim rynku, więc to był taki dosyć tutaj obrotny, wpływowy restaurator. Dzisiaj w tym obiekcie mieści się inspekcja weterynaryjna oraz Powiatowy Inspektorat Weterynarii. No i kolejny obiekt, zajazd Forpalslust pod Krotoszynem. Dzisiaj w miejscu dworku, po prostu niedaleko Bukówka tak zwanego, zresztą tych drzew dookoła było jak widać sporo. Tam do dzisiaj ten obiekt stoi, jest obiektem mieszkalnym, natomiast początkowo był to zajazd, jak widać. Natomiast potem pełnił on rolę szkoły powszechnej dla dzieci między innymi z Konarzewa, więc taką historię ten obiekt miał. Natomiast kończy nasz spacer ten obiekt, czyli restauracja w Bukowym Gaju, w osiedlu Konarzew, której właścicielem był Heinrich Vogt. Tutaj widzimy trzy ilustracje, mamy zewnętrzną elewację, mamy ogród i mamy też salę reprezentacyjną, tutaj patriotycznie, oczywiście z punktu widzenia niemieckiego, wystrojoną. Warto dodać, że przez krótki czas w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku właśnie w okolicach tegoż zajazdu, tej restauracji w Bukowym Gaju, Niemcy przetrzymywali jeńców alianckich, głównie francuskich, wykorzystywali ich do pracy. czterdziesty pierwszy rok. Po wojnie znajdował się tutaj hotel Jelonek, no a dziś mamy w tym miejscu zajazd pod Szyszkami. Wygląda to oczywiście zupełnie inaczej dzisiaj. Tak to wyglądało w, na początku wieku dwudziestego. No i w tym miejscu w sumie kończymy nasz spacer.
Bardzo dziękuję za uwagę. W ten sposób dobiegł końca ten dość nietypowy, bo dwuczęściowy spacer. Kolejne spacery będą dotyczyły już nieco bardziej oddalonych od centrum ulic, bo centrum już mamy omówione. Pojawią się też materiały historyczne poświęcone pewnym epizodom z historii naszego miasta, a także oczywiście walkom, które toczyły się pod Krotoszynem, bo jeszcze kilka takich potyczek zostało mi do omówienia. Bardzo dziękuję za uwagę i wszystkiego dobrego. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.